Dzień dobry. Dziś chciałbym Państwu przedstawić pamiątki po artyleryjskim ostrzale Westerplatte. Wcześniej dość szczegółowo omówiliśmy bombardowanie Westerplatte 2 września. Teraz przejdźmy do ostrzału artyleryjskiego. Teren Westerplatte był ostrzeliwany przez artylerię, nękany, a jego obrońcy byli nękani właśnie ogniem artyleryjskim w ciągu całej siedmiodniowej obrony. Oczywiście najsłynniejsze są salwy artylerii okrętowej Szlezwika-Holsteina, które właśnie o godzinie 4:48 1 września 1939 roku symbolicznie rozpoczęły II wojnę światową. Natomiast mniej znana jest historia również tego, że Westerplatte było ostrzeliwane zarówno z morza, jak i z wody, czyli z Wisły oraz przez artylerię lądową. Schleswig-Holstein był wyposażony w trzy rodzaje armat. Armaty kalibru 28 cm, 15 cm oraz armaty przeciwlotnicze kalibru 8,8 cm. Tego typu właśnie relikty, tego typu pocisków odnajdujemy również na Westerplatte. Ewidentnie pochodzą one z ostrzału artyleryjskiego, który przeprowadził Schleswig-Holstein. Co ciekawe, Schleswig, pomimo tego, że był zacumowany w okolicach Westerplatte w ciągu całych 7 dni obrony, ostrzeliwał Westerplatte, teren składnicy tranzytowej, jedynie w ciągu 2 dni, 1 września, w trakcie dwóch kanonad, które łącznie trwały około 45 minut, oraz w dzień kapitulacji składnicy, czyli od rana 7 września, również ostrzeliwał Westerplatte. Schleswig dysponował czterema działami kalibru 280 mm lub bądź w nomenklaturze niemieckiej 28 cm. I tu właśnie mamy fragmenty korpusów tego typu pocisków. Takie pociski kalibru 28 cm ważyły 330 kg. Tu mamy fragmenty korpusów pocisków wystrzelonych ze Schleswika, właśnie kalibru 28 cm. Jeden z tych odłamków ma zachowany mosiężny pierścień wiodący. Są to naprawdę potężne kawałki stali. Proszę sobie wyobrazić pędzący taki kawałek, trafiający w cokolwiek, w ciało człowieka, czy też w metal. Po prostu zniszczenia były ogromne. Tutaj natomiast mamy fragmenty zapalników uderzeniowych używanych w tego typu pociskach artylerii okrętowej. Schleswig dysponował również 10 działami kalibru 150 mm bądź 15 cm. To jest właśnie dno tego typu pocisku. Wspominałem również o czterech działach przeciwlotniczych kalibru 8,8 cm, sławne 8,8, które w późniejszym okresie wojny służyły do niszczenia czołgów i pancernych wozów bojowych przeciwnika. Nimi również ostrzeliwano teren Westerplatte, to jest właśnie dno tego typu pocisku, a tutaj fragment zapalnika nastawy zegarowej opóźniającej wybuch takiego pocisku do 30 sekund. Oprócz tego, że faktu, że Westerplatte było ostrzeliwane przez Szlezwika, również od strony morza Niemcy, Kriegsmarine próbowało atakować Westerplatte. Jednego z dnia obrony od strony morza właśnie podpłynęły dwa torpedowce niemieckie, które były wyposażone w działa kalibru 105 mm i zaczęły ostrzeliwać właśnie teren składnicy. Ich pociski, część z tych pocisków wystrzelonych przez te okręty przenosiły więc, czyli przelatywały nad Westerplatte, powodując uszkodzenia w nowym porcie. W związku z tym ten ostrzał przez okręty wstrzymano, przerwano, okręty zostały wycofane. Niestety do tej pory nie udało nam się wśród licznego, naprawdę licznego, ogromnego zbioru odłamków zidentyfikować odłamków pocisków 105 mm. Jak już wspomniałem, Westerplatte było ostrzeliwane również przez baterie lądowe. Baterie te były rozmieszczone w Jelitkowie, w Brzeźnie, na Stogach, na Wisłoujściu. I właśnie z tych punktów ostrzeliwano również Westerplatte. W późniejszym okresie walk o Westerplatte sprowadzono moździerze kalibru 210 mm, więc potężne moździerze z czasów jeszcze I wojny światowej, które również dołączyły do ostrzału Westerplatte, powodując m.in. uszkodzenia ścian izby bojowej położonej właśnie w Nowych Koszarach. Pociski te eksplodowały z pewną zwłoką, wbijały się dość głęboko w ziemię, dopiero wtedy eksplodowały, wywołując duże ciśnienie w gruncie, które po prostu uszkodziły ściany wartowni numer 6 znajdującej się w budynku Nowych Koszar. Dysponujemy właśnie fragmentami tych pocisków moździerzowych kalibru 210 mm. Tu mamy dno, właściwie fragment dna takiego pocisku oraz W dobrym stanie zachowany zapalnik używany między innymi właśnie w tego typu pociskach moździerzowych kalibru 210. Ilość odłamków różnych rozmiarów, różnych kalibrów, które znajdujemy na Westerplatte, jest naprawdę ogromna. To daje nam pewien obraz tego, z czym musieli się zmierzyć obrońcy Westerplatte, z jaką ilością stali, która spadała na nich i rozgrzana po prostu wszystko w okolicy niszczyła. To naprawdę skala tego ostrzału jest widoczna do dzisiaj w ziemi na Westerplatte.